Inwestycje. Wyróżnienie w kategorii Inwestycje otrzymuje Centralne Muzeum Włókiennictwa w Łodzi za adaptację budynku kotłowni Centralnego Muzeum Włókiennictwa na cele Muzeum Interaktywnego, zakończenie rewitalizacji kompleksu Białej Fabryki. I drugie wyróżnienie w kategorii Inwestycje, chciałoby się powiedzieć po sąsiedzku, dla Muzeum Sztuki w Łodzi za Muzeum Pałac Herbsta, sztukę dawną w nowym wymiarze.
Proszę Państwa, pozwolę sobie zacytować projekt rewitalizacji oddziałów Muzeum Narodowego w Krakowie stanowił priorytetowy cel strategii muzeum na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Jako główny cel przyjęto przekształcenie muzeum w nowoczesną instytucję odpowiadającą światowym standardom dwudziestego pierwszego wieku. Równocześnie mocno osadzoną i czerpiącą z własnej tradycji i historii narodu. I za ten projekt nagrodę otrzymuje Muzeum Narodowe w Krakowie.
Szanowni Państwo, niezmiernie mi miło odebrać <clears throat> tę nagrodę, dlatego że nigdy nie sądziłem, że w kategorii właściwie remontów i inwestycji można otrzymać Sybillę. Przekonano mnie, że skoro to jest opakowanie dla bezcennych zbiorów sztuki, te budynki, w dodatku zabytkowe, no to uwierzyłem i oto jest. Chciałem powiedzieć, że efekt chyba jest zadowalający, skoro, skoro jest ta nagroda i serdecznie Państwa wszystkich zapraszam do naszych odremontowanych oddziałów do Krakowa i do Atmy w Zakopanem. Dziękuję bardzo.